Dzień dobry, proszę Państwa, walizka jest. Jest szafa spakowany, Kasandra zresztą też do jednej. Szybki wyjazd, dwa dni, press tour, Morawy. Szafa, przejedź się z nami na Morawy, bo tam jest pięknie. Ty się przejedziesz, widzowie zobaczą, wszyscy będą zadowoleni. No to jadę. Słuchajcie, tak to wygląda. Z tym pakowaniem to jest tak, że kurde, czy jedziecie na dwa dni, czy na tydzień, to mniej więcej tyle samo schodzi z pakowaniem, bo jednak potrzebujecie mieć tak samo wszystkie niezbędne rzeczy. Tak więc postanowiliśmy w jedną walizkę i, i w jeden plecaczek. Będziemy testować, jak to wygląda. Dobra, ogarniam się, bo czasu mało. Taka maszyna jedzie. Bo to wiecie, elektrykiem to nie starczy, baterii, tego, tamtego, a tu starczy wszystkiego. Ładuje się w cztery minuty. Spalinówka najlepsza, to elektryczne gówno to się na nic nie nadaje. Taka okoliczność przyrody. Kto poznaje, gdzie jesteśmy? Gdzie jest stolica tulipanów? I nie jest to Amsterdam? Znaczy, nie wiem, czy jeszcze nie podjechać do tyłu trochę.
No podjedź.
Taka piękna aleja gwiazd. Jest ktoś znany? Nie, nie jest chyba nikt znany. Przynajmniej dla mnie. Ale to na pewno jacyś sławni ludzie. Siatkarze? A, no może dlatego, bo ja nie jestem jakimś fanem siatkarza. Jakie łapy mają kurnia strasznie wielkie. Ja tu chyba nikt nie mieszka w tym hotelu Katowice, bo nie wyobrażam sobie, żeby mnie gościu z młotem pneumatycznym rano budził. Ale rynek jest, są lody, jest reklama z połem na rogu, jest i żabka. Biblioteka. Chcesz coś z żabki?
Nie.
Chcesz mieć pamiątkowe zdjęcie na ławce w Katowicach?
Koniecznie.
Patrz, ile tu jest ławek w Katowicach. Na takim rynku przypocztowej, nie wiem jak to się nazywa konkretnie. To jestem pod wrażeniem ilości ławek. I przypominam sobie Azję, a konkretnie Tokio, gdzie przez kilometry całe nie było ani jednej ławki i nie ma ani jednego kosza. No tamte kosze zlikwidowali w momencie, jak tam był ten za zamach ee, w metrze. A tu nawet fortepian stoi. Ciekaw jestem, czy gra. Może bym jakiś delikatny recital tu uskutecznił koło fontanny. Się umawiamy tak, że ja prowadzę przez pierwsze sto kilometrów, a potem ktoś inny mnie zmienia.
Chcesz na...
Na tył.
Na tył chcesz?
Tak.
Miałeś koło pani siedzieć.
Nie, koło pani nie chcę. Na tyle.
Na ten, na ten tył taki sam tył?
Tak, tam sobie nogę wyciągnę.
Nie wiem, no tam, żeby było wesoło.
Dobra, to ja się przeciskam na tył.
Ja nie piję.
Pasuje? Czy tutaj chcesz trochę z przodu?
Nie, że gdzie chcesz, no nie, to tam jest, wiesz. Chyba i tak będzie trochę miejsc wolnych, nie?
Nie wiem. Zajęliśmy z Kasandrą miejsce na tyle, bo my tu będziemy łobuzować okrutnie. Dawno nie byłem na takiej wycieczce szkolnej, jesteśmy z daleka od pani, tak więc wiesz, bezpiecznie. Zobaczcie, co się dzieje. Wszyscy robią zdjęcia w rzepaku. Aż idę zobaczyć, co tam się dzieje w tym rzepaku. Uuu, karlowarska becherówka wchodzi.
Nie.
Rzepaczary? Klasyczne rzepaczary.
Włazi do rzepaku.
W rzepaku raz.
Włazi.
Są okazjonalne kubki z Karelem Gottem, ale nie wiem, czy chcę. Chciałem żelatynowe niedźwiedziki. Tu w ogóle widzę, jest deficyt tego towaru. A myślałem, że będą... O, są. Klasyka. siedemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt, ale bez tego wyjazd do Czechosłowacji nie wchodzi w grę. Słuchajcie, jest taka sytuacja, że ja mówię żelatynowe niedźwiedziki, ale tu jest człowiek, który jest natywnie czeskosłowańsko, czesko.
Tak.
I to się mówi, jak gumowe ne...
Czeskosłowackie, tak. Gumowe medwedziki.
gumowe medwiediki. Cały czas was wprowadzałem w błąd, to jest dramat. Ja myślałem, że to są żelatynowe niedźwiedziki, a to są gumowe medwiediki. I to medwiediki.
Medwedzik.
Medwiedik.
Medwedzik. Tak, tak.
Medwiedik, tak na mnie mówią właśnie.
Potem medwiedź.
Medwiedź.
Wielki medwiedź.
To ja właśnie, medwiedź.
Właśnie.
Dobry, cześć, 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 ale jesteś fajny.
Jesteś.
Witają nas w Czechosłowacji.
Miasta Brna.
To jest ambasador najlepszy, nie? No? Po, weź no się przywitaj ze wszystkimi. Halo?
Straszny przystojniak.
Strasznie przystojny. Ale myślałem, że będą ci tacy górale. Z Moraw.
Nie wystarczy ci ten piękny pies?
Kraina wina i tradycji, Czeska Republika. No jesteśmy tu w Czeskiej Republice. Mamy wam mówić, że w Czeskiej Republice koło Brna jest fajnie. Na razie faktycznie jest fajnie. W tym hotelu w Brnie, co jak żeśmy jechali do Chorwacji, to żeśmy spali. Kto ogląda, ten wie, jak tu było fajnie.
Wtedy nas tak nie witał taki piękny pies.
I to nie witał nas pies i to jest duży błąd. Teraz nas przywitał pies i było naprawdę fajnie.
Jakoś dłużej wtedy jechaliśmy.
No bo żeśmy jechali od Kielc, a chytra lekarna, u nas była chytra baba z Radomia. To jest chyba badanie piersi, mogę przyjmować, już za dwie godziny. Taka kolejna, ale nie wiem, czy bym chciał wszystkich zbadać, to strasznie dużo roboty jest.
No ale wiesz, jednak są...
Chytra lekarnia i proszę bardzo. Do chytrej baby z Radomia takich kolejek nie było.
No czarny duży, no tak jakby oficjalnie to jest...
Co to jest? A, to się kręci.
To, to się jeszcze kręci. Oficjalnie to jest pocisk. To ma przypominać jeden epizod z wojny trzydziestoletniej, tysiąc sześćset czterdziesty piąty rok.
A tak, a, a co ludziom, a co ludziom przypomina?
No i ludziom oczywiście przypomina dużego czarnego, wibratora najlepiej. To je, nie, nie, no tak, Majka na wiosce.
Wielki, nie? Byłem przy wielkiej, a tu jest wielki ten i to mogłoby być miasta partnerskie, nie? Rzeszów plus to, wszystko by się zgrało. Idealnie. Proszę bardzo, tak to wygląda, żeby wszyscy wiedzieli. Mamy y, tutaj jakieś przyjątko. I zaraz się dowiemy co jest. Menu, welcome drink. Wszyscy wiedzą, że ja nie lubię wina. I tu są jakieś... To, to, nie jest, to nie jest benzyna do zapalniczki.
Ale, ale to nie... Ale, nie. <laughs> Spróbuj. Ja, miałoby to być lub śliwowica albo wi-, winowica.
Śliwowica. Ej, tu jadłem gruszkówkę i była też dobra. A macie z gruszki? Próbowałeś?
Nie, oczywiście. I z brzoskwini nawet. Są najlepsze z brzoskwini.
To jest miejscówka. Atelier Bar and Bistro. Drive-in tutaj jest?
Przepraszam, przepraszam.
Jakoś nie widziałem.
Pani, pani przodem, pani przodem.
I tu są różne, różne takie, takie. Zobaczymy, co dostaniemy. Zawsze sobie rzućcie oko, okiem na wszystkie te. Ma być jakiś steak. A wiecie, że steak. Jeden steak, drugi steak to nie może być mistake. Jak takie coś jest, to ja wam żikam bez bramborów to ogarnę.
Creamy cabbage to zdrowie swoich
Krzysztof jest kierownikiem tego zamieszania.
Kierownikiem tego zamieszania,
On mnie tu wy wywołał do odpowiedzi i w ogóle powiedział, że szafa, bez ciebie się ten, yy, ta impreza nie odbędzie.
to prawda,
To się odbywa.
kierownikiem tego zamieszania po stronie czeskiej jest Filip Klawinka, śpiewak operowy, człowiek, który robi różne ciekawe rzeczy, jest między innymi sommelierem. Wrócimy do tego tematu, bo dzieją się rzeczy.
Second wine for is close to this vineyard that you had. It's uh, from uh, region Pálava. This twenty-one is was uh, it won the best Chardonnay in Moravia, and it's amazing.
O!
The wine winemaker is great.
So let's, let's taste uh, this. Uh...
Ja spróbuję. Nie jestem ekspertem, ale
Pyszne. Chciałabym tylko powiedzieć, że brakuje mi tu Pauli.
Paula by była niezbędna.
Ona, Paula by doceniła.
Bukiet.
Tak.
Tak właśnie myślałem.
Zobaczmy.
Proszę Państwa, to jest por marynowany z kaparami i z masłem.
Z masłem chardonnay. Masłem chardonnay.
A co to znaczy masło chardonnay?
No pewnie masło z dodatkiem chardonnay.
With the capers and butter, the Chardonnay and the butter is the best accompaniment. So this is the why we choose it together. So the meal and the wine next uh,
Okej. Pachnie naprawdę petarda.
and we choose the traditional things.
Czeski rozlas?
Tak, Rozlasy z radio.
To było...
Teraz ja, teraz ja, ja i ty, i ty, i ja, i ja.
A O E I U?
Co?
A O E I U?
A, O, E, I, U, E, A, O, E, I, U, E, A, O, E, I.
Czy jest szansa, żebyśmy na tym posłuchali? Tej...
I teraz?
Jest szansa, żebyśmy na tym posłuchali?
Ech, nie sądzę, ale przebitka będzie super.
Kurnia, patrz, jaki to jest sprzęt.
Zawsze jak pojadę do jakiegoś kraju, zawsze znajdę jakieś radio. I to przez przypadek. Ja, ja go nigdy nie szukam.
Mamy
Po prostu e, możesz wyjść z radia, ale radio nie wyjdzie z ciebie.
No, tak otázky, čím se vlastně kochá?
O, tak właśnie jest.
Které krásy Jižní Moravy zaujaly Posloucháte veselé i vážné vysílání Českého rozhlasu Brno.
Prosím tě, oni teprve teď už...
A teď mám tu vzácnou příležitost.
Jak po czesku jest dzień dobry?
Dobrý den.
Dobrý den, dobrý den.
Já ovšem mám pro tyto příležitosti...
Skvělá čeština.
No prosím.
Wonderful Czech.
Už se přihlásil i můj pomocník Jiří Kokmotos, ovšem také Filip, který bude, eh, bude překládat.
<laughs>
Dobré odpoledne.
Dobré odpoledne.
Dobré odpoledne. Ano, Filipa Hlavinku jsme vzali, protože umí polsky, tak... A...
Ah, okej, okej.
This was, this was, this was pictured here.
Okay.
So...
Ah, so this is the, the angle.
Więc Jurek z tutejszego
Yeah.
You don't use Halesh anymore?
radia pokazał
Only Korons?
We have Korons, yeah.
I, you have Halesh.
Będę mógł cię poprosić, żebyś podtrzymał tą monetę, a ja zrobię takie przestrzenie.
Uh, we have also uh, no. They they are uh, because it's, they are cancelled.
Cancelled.
Hale, Hale is, uh, are are away.
Okay. I remember the the, the, the time where the Halesh was in the.
I think it's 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 it's, it's ten years ago they cancelled the the,
Tylko żeby ktoś przytrzymał monetę mi na chwilę, tak żebym ja zrobił taką fajną
But a,
the, the fifty
przestrzeń.
a, a lot a,
Hales, yeah.
Bo to jest...
a lot of Polish people think about Czech and Slovak like a Czechoslovakia.
Czechoslovakia, yeah.
Do you have problem with that?
No, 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 no.
It's no problem.
We we are we are still very close friends, so so it's not problem.
This is no problem. Okay.
It's not problem. Yeah.
Because in Poland the pigeons in the Czech language is the dachowy obesraniec. It is true?
It's not true. It's not true.
No, holub.
Holub! Uh, I am very curious about the what do you drink on the parties? Do you still drink beer, wine, or you prefer the vodka?
Oh, well, we, we are we are we are in this region especially. We are start, starting with beer or wine, something which is which is a little bit light.
Yeah.
Again, and then we are drinking the spirit. So it's Slivovitz.
Ah, Śliwowica.
I don't know it's Slivovitz. Yeah, it's plum. From plum, and all this.
Yeah, yeah, yeah.
Uh, this fruit distillers, you know.
But this is deadly, uh, deadly danger.
So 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 uh, uh, from apples, from uh,
Yeah. You, you, you don't prefer vodka and the Polish drinks? Śliwowica is okay.
mm, Slivovica is okay. Yeah, yeah, yeah.
Morelowica jeszcze z Moreli.
Morawowica?
Morawowica.
Morawowica, nie, z Moreli, z Moreli.
Morelowica.
Morelowica, Migdalowica,
It's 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 Philip.
Oh, we can try that.
brzoskwini, wiecie co, to jest naprawdę, to są super sprawy.
Jak się tworzy historię. To są profesjonaliści przy robocie.
To widzę, widzę, widzę.
Nie jakaś amatorka z Miedzianej Góry, tylko profesjonaliści.
Widzę, widzę.
A...
Niespodziewanie wyszło na to, że jestem wirtuozem okaryny i mam tu zagrać koncert. Ale to dopiero po dwudziestej pierwszej.
Ale wiesz co, to jest tak jak w Polskim Radiu też mają studio, przecież Lutosławskiego chyba się nazywa, no nie, oni też tak mają właśnie publiczne radio, to mają cudowne, nie?
No tak, tak. Ale fajna ta, wyciszenie, nie?
Boże.
Cymbalum player. So if you if if you are just
Oh, we're not.
High, high tones, low tones. This is the only one I know about.
I was drink not enough. I elegancki Atlantik, proszę Państwa, podłączenie do sieci, sieci wodociągowej w formie uziemienia, plus taka antena rozwieszana. Tutaj wejście gramofonowe, no to mi się podoba. Książkę o syrach, czyli o stopach.
No i często spotykamy się tam naprzeciwko bar, który nie istnieje.
To jest podręcznik dla podologów.
Podologów.
Co o tych stopach możemy tu przeczytać?
E, na wieczornicy, tak tam spotykamy się. Nie wiem, knedlik czeski, coś takiego.
Taka zapiekaneczka z jabłuszkiem.
Mamy tutaj informację, że to jest knedlik czeski od lokalsa.
Nie, prawda.
Nigdy takich knedlików nie jadłem, ale chętnie spróbuję.
Ale to, no, wygląda to tak, ale...
Skoro ty mówisz, że to jest knedlik, to ja nie mogę z tym
To jest
No mi, mi to
absolutnie.
krecik, a nie knedlik.
przypomina.
Jeżeli knedliki są z mięsa i z takim sosem, to jestem mega fanem od dzisiaj.
To jest mięso z krecika.
Masz mi te knedliki robić częściej. Na, zapytaj pana, jaka tam jest procedura.
Już rozmawiam.
Czyli takie knedliki, które były fenomenalne.
Troszkę tu spróbować, troszkę tam
Knedliki.
Nie wiem, jak to się naprawdę nazywa, bo on mnie tu coś ściemnia, ale Atelier Bar and Bistro, no kurnia.
porównać, drugie, wiesz, wino nie... Chodzi o to, że wino nie ma w sobie imperatywu na walenie.
Kurnia, tak, dokładnie. Po morawsku.
Bardzo były.
To nie, to nie jest, to nie są żadne knedliki.
Raczej takiego, wiesz, kosztowania, smakowania, porównania
Nie, to nie był
Ale to...
przygody wokół, wokół tego wina.
knedlik. Ja, ja, ja wam wysyłałem tam jakieś przetłumaczenie tego, bo ja to
I to jest poruszana tylko naleje i
Tak.
dostałem po
ja tak opowiadam
Nie, ale
angielsku, nie?
trochę wam
To
bardzo, ale kurnia z tym sosem, no widać zresztą, że wyczyszczone.
ale, ale Filip opowiada, to tak nie będzie.
Super było.
Będziemy, wiesz, cały czas jakby sobie
No wieprzowina z
Tak, wieprzowina.
smakowali wina, ale to będzie slogan cały czas wina, jeden kieliszek, pół
kremową kapustą, jabłuszkiem, farszem wiosennym z niedźwiedzim czosnkiem.
Z niedźwiedzim czosnkiem.
kieliszka, wiesz, później będziemy sobie
Tak.
To o to chodziło.
spacerować. Tak, wydaje mi się, że to jest najfajniejsze w tym wszystkim,
To było to.
I jeszcze jest przepyszny deser.
bo wino nie ma w sobie tej narracji nawalenia się.
A, tu patrz, jeszcze podają te, yy, szpik.
Wydaje mi się, że to jest w winie najfajniejsze. No, myślę, że będzie super.
Popatrzę na zdjęcia, jakie tu są. Nie, to fajna knajpa, naprawdę. Tu warto przyjść. Słuchamy, co nam opowiesz o tych yy, water tankach?
Jak tam deser?
Deseru właśnie nie było. Ja już nie, nie, nie drąż tego, ale tutaj nic więcej nie ma.
Idziemy.
Tu jest jedna taka, jedna taka komnata.
Uh, three hundred crowns, so like
Ło, patrz, jak tutaj fajnie pod kątem wygląda, ile tego jest. Wybudowali to, ale potem okazało się, że woda jest słaba i już tego nie używali. I teraz jest tylko i wyłącznie po to, żeby sobie ludzie przychodzili robić selfiacze. Jak fajne, to muł jest taki na tych ścianach, pan mówił.
to open them, so we open them a little bit so we can let four hundred people a week, and it's still fully booked. And but in January twenty twenty-four it will be open for, we will be able to let here two hundred people in.
A what is the temperature right here?
It's around like fifteen degrees.
fifteen, okay. All year.
This, this bricks, this bricks.
Yes, all year.
Aktualnie tylko dwadzieścia osób na godzinę może tu wejść i jest kłopot, żeby się dostać tak z ulicy. Trzeba sobie rezerwować, ale mają tutaj coś zrobić, żeby można było we więcej ludzi przebywać. No ciekawe, miło, przyjemnie. Dobre miejsce, jakby tu było technoparty w maskach gazowych, szczerze powiem. Inżynier Cassandra teraz wam wytłumaczy, do czego służyły te rury. Słucham panią.
No, jak to do czego? Do przepływania wody. <laughs>
Dziękujemy za to profesjonalne wytłumaczenie, o co chodzi.
Dobra, Marcin!
No.
Jest, chodź, jest, chodź, bo się bawimy w taką grę, kto wejdzie dalej.
Jest tam światło na końcu, więc jest przejście.
You see?
Ja się, ja się boję, bo utknę zaraz tu przy wejściu.
Nie utkniesz, chodź wejdź.
Trochę jak się idzie, to wygląda, jakby to było takie niekończące się lustro. Tu kolejna sekcja.
So just before you all go, can we meet here in ten minutes, please?
Większa trochę.
Yeah.
Pełno, pełno hieroglifów. Niektóre hieroglify na tej ścianie są pochodzenia z obcej planety. To jeszcze nie zostało do końca wyjaśnione, jak to się wydarzyło i czemu one tu są, ale są ewidentnie pochodzenia pozaziemskiego. Przebacz mi, Brunhildo. No i teraz jesteś oświetlona odpowiednio.
Strój strojem, a wiesz.
Znalazłem tu też przesłanie w naszym języku. Jak widzicie, wszystko może się przydarzyć w Brnie. O, kwiaty kwitną.
Kasztany. Matura.